Taką nadzieję, jak było czerwone światło, się zatrzymaliście. Dlaczego? Bo nie wolno. No bo niechybnie umrzesz, bo może dojść do wypadku. I tutaj już na wspólnocie mówiłam w październiku. Październik w sumie spędziłam w sanatorium. W sanatorium jest takie, powiedzie, takie powiedzenie, tydzień mija, ja niczyja. I fajny to czas, piękny tego sanatorium, nie z tego oczywiście powodu, ale można nawiązać wiele, wiele no takich pięknych znajomości. Ale czy każda taka znajomość jest piękna? Czy ja wiem, że czegoś mi nie wolno, że tak jak Józef ucieknę? I tak do panów, jak wy macie w pracy takie koleżanki jak ta żona Potifara, taka niedoceniona przez męża, może niekochana, może o nią nie zabiega. Jak łatwo wtedy taką kobietę, no powiedzmy, podnieść na duchu. Ja nie mówię, że nie powinniśmy wspierać się, ale czy każde takie wsparcie jest właściwe? Czy ja umiem tak jak Józef uciec od zła? I yy, przyznam się szczerze, że ten temat yy, też przedyskutowałam ze swoim proboszczem ojcem Mariuszem i doszło nawet do takiego momentu, <clears throat> yy, jak pracuję w szkole, gdyby mi ktoś powiedział, że masz ściągnąć, nie wiem, krzyżyk z szyi, yy, nie interesuje mnie, co robisz yy, po szkole, ale ściągnij, będziesz miała, nie wiem, wyższą pensję, lepszą pracę, albo może od tego by zależało, czy mam tą pracę, czy nie. Oczywiście jak tu stoję przed wami, to bym powiedziała, w życiu, panie, nie ściągnę krzyżyka. Nie wiem, Biblia choćby nawet nam o Piotrze mówi, który się zarzekał. Także są to trudne wybory i y, proszę tylko Boga, żeby aż przed tak trudnymi wyborami mnie nie stawiał, chociaż y, jest tu na sali osoba, która nawet y, publicznie mówi, że chciałaby męczeńską śmiercią umrzeć, aczkolwiek zdążyć jeszcze wybaczyć. No ja jeszcze tak nie potrafię. Ale dlaczego to mówię? Bo zobaczcie, kiedy Józef uciekał, musiał mieć świadomość tego, że ta zdesperowana kobieta go pewnie oskarży, no w jakiś sposób na nim się zemści. Yy, a jednak on ucieka. Gdyby został, to właśnie, nie wiem, wyższą pensję by miał, yy, lepiej by mu się działo, a mimo wszystko jest wierny słowom, jakże mógłbym popełnić tak wielką niegodziwość i zgrzeszyć przeciwko Panu.
I jeszcze a propos tej ucieczki, nasza Biblia mówi o innym Józefie, który zabrał Maryję, zabrał dziecię i uciekł. A przecież oni mogli powiedzieć, skoro Bóg jest z nami, to któż przeciwko nam? Jednak uciekli przed Herodem. Czy ja potrafię tak uciec? I teraz nasz Józef jest niesłusznie oskarżony. Jak czytałam tą historię, Józef milczy. On nie narzeka, nie złorzeczy Bogu, nie złorzeczy tej kobiecie, mimo że jest niesłusznie oskarżony. Kiedy mi ktoś, już niekoniecznie oskarża, ale nie ukrywam, no, że tak się dzieje, że to starotestamentalne prawo oko za oko, ząb za ząb to u mnie bierze górę. No jak to moje musi być na wierzchu? No jeżeli mnie ktoś oskarża, już nie mówię słusznie, ale nawet, nie mówię jak niesłusznie, ale nawet jak słusznie. Kiedy y, Józef ucieka, to w ręku żony Potifara zostaje jego płaszcz. Zostaje mu zabrana jego własność, ale pod tym płaszczem dla mnie kojarzy się też dobre imię, godność, honor. I tutaj pamiętacie, w Księdze Mądrości było powiedziane, że mądrość nie opuściła sprawiedliwego. Dla Izraelity sprawiedliwy to był ten, który był czysty, czyli ten, który panował nad swoją seksualnością. Skoro Józef został oskarżony o gwałt, to znaczy, że nie panował nad seksualnością, to znaczy, że nie był czysty, to znaczy, że nie był sprawiedliwy. Żona Potifara pozbawiła honoru Józefa. I znowu my na imieninach u cioci, jak łatwo jest nam pozbawić godności czy dobrego imienia, nie wiem, polityka, księdza, nauczyciela, lekarza, każdego. Albo wujka, który jest nieobecny, którego nie ma przy stole. A z drugiej strony, kiedy to nas oskarżają, kiedy nas pozbawiają godności, honoru, czy my w tym widzimy Boże prowadzenie? Czy my widzimy Bożą drogę? Dzisiaj może jak się ubieraliście, ktoś z rodziny powiedział, nie wiem, głupi jesteś, całą sobotę będziesz siedział, piękna pogoda, inaczej można spędzić ten czas. Czy wy wtedy widzieliście Boże działanie w tym, Bożą drogę, czy sobie pomyśleliście, sam jesteś głupi? Nie? No czy widać w takich wydarzeniach, czy widać to Boże prowadzenie?
No tak, ale o żonie Potifara jeszcze wspomnę na koniec. Gdybym zapomniała, to proszę mi przypomnieć. I Józef zostaje skazany. On się nie buntuje, on nie manipuluje Bogiem, nie mówi, dlaczego mnie to spotkało. I Bóg, a Józef przecież czuje Bożą obecność przez to, jak mówiłam, przez Bóg z nim nie rozmawiał, jak z Abrahamem, Izaakiem czy Jakubem, tylko mówił poprzez wydarzenia, czyli on, wybraniec Boży, mm, cierpiał i doznawał cierpienia. Teraz Bóg go kieruje do więzienia. I znowu mogę powiedzieć, że czuję Boże prowadzenie. Dlaczego? Bo za gwałt powinien być pozbawiony życia. Józefowi to życie jest oszczędzone, no aczkolwiek jest w więzieniu. I y, my znamy całą historię Józefa. Wiemy, że za moment zostanie wywyższony. Ale to my znamy. Kiedy Józef w tym momencie, znowu mi zginęło, kiedy Józef jest w takiej sytuacji, że Bóg go posyła do więzienia, czy on mm, czuje tu Boże prowadzenie? My powiemy, za moment go wywyższą, ale Józef teraz, tutaj, w tej sytuacji, on tego nie widzi. Mimo że jest wybrańcem Boga, doznaje cierpień. Ale Bóg przez to go przeprowadza. On czuje, że w tym cierpieniu nie jest sam. I tutaj chciałabym powiedzieć o swoim własnym doświadczeniu cierpienia. Kiedy prawie dwadzieścia lat temu moja mama chorowała na depresję, było tak źle, że kilkakrotnie odbierała, próbowała odebrać sobie życie. I kiedy mamę już wypisali ze szpitala, wszyscy byliśmy w sumie szczęśliwi z tego, że choroba jest na tyle opanowana, że zdawaliśmy sobie sprawę, że z tą chorobą trzeba żyć. Ale jeżeli mama będzie brała leki, my będziemy mamę wspierać. No, to trzeba tak żyć. Po krótkim czasie moja mama trafia do, kolejny raz do szpitala. Tym razem lekarze bezradnie rozkładają ręce, jest to nowotwór i yy, mówią, że tutaj nie ma, nic już nie można zrobić. Medycyna jest bezradna. W piątek wypisują mamę ze szpitala. W sumie wysłali mamę na przepustkę. Powiedzieli nam, że w każdej chwili możemy mamę przywieźć, bo w każdej chwili może być tak źle, że nie damy sami rady w domu.
I mówili lekarze, że zostało mamie może kilka, kilkanaście, może kilkanaście dni życia. I wiecie, jeszcze z tym ciągle jakoś mogłam się chyba pogodzić, ale to jest piątek, a we wtorek rano koło piątej budzi mnie tata, bo w sumie wszyscy razem mieszkamy, że mamy nie ma w domu. I we troje poszliśmy szukać mamy. Bóg moje kroki poprowadził nad morze, mieszkamy blisko morza i musiałam wejść do wody, żeby wyciągnąć mamę. To był drugi raz, kiedy mamę znalazłam na plaży. Tym razem się spóźniłam. Mama już nie żyła. I półtora miesiąca później na moim ręku umiera babcia, którą się opiekowałam już od dłuższego czasu, bo jej stan był taki, że wymagała całodobowej opieki. I dopiero wiecie, kiedy umarła babcia, wszystko we mnie jakoś pękło. I moje serce było, nie wiem, przepełnione złością, nienawiścią. Ja nie umiem tego stanu określić. Ale to wszystko kierowałam do siebie, że ja nie upilnowałam. Mimo że cały czas poświęcałam w sumie babci, bo całodobowej opieki wymagała. I przede wszystkim niesamowity, niesamowite pretensje w stosunku do Pana Boga. I mija cztery lata, kiedy okazuje się, że to ja mam nowotwór złośliwy, że trzeba usunąć mi pierś. I to jest cały czas jeszcze ten okres, kiedy takiego buntu, złości. Ja się ciągle nie mogłam pogodzić z tą śmiercią. I tak jak mówię, jak akurat był to też piątek, kiedy się dowiedziałam, że jestem chora, ale tym razem w tej sytuacji zdarzył się Boży cud. Bo wiecie, w niedzielę przyjęłam sakrament namaszczenia chorych, sakrament chorych, uzdrawiający sakrament. A oprócz tego modlitwa Ojcze Nasz. Kiedy mówimy bądź wola Twoja, zobaczcie, ile razy w ciągu dnia czy w ciągu swojego życia mówimy bądź wola Twoja, ale na tą wolę w ogóle się nie godzimy. Ja wtedy pierwszy raz w życiu powiedziałam tak Bogu ze całego serca, bądź wola Twoja. Prosiłam Boga tylko o to, żeby dał mi siłę, żebym mogła przejść przez to cierpienie, przez to wydarzenie.
Wiecie, jest to po prostu no, niesamowite. Dlatego mówię, że to jest taki cud Boży. Ja tak zbuntowana, taka zła, wściekła. Tak jak myślę o swoim sercu, nie wiem, ta zakręcona butelka jakoś mi tak przypomina moje serce. Nic do tego serca nie mogło już wejść, poza tym bólem i złością. A wtedy, kiedy mówię, że zdarzył się Boży cud, dzisiaj powiedziałabym tak, jak e, święty Piotr w swoim liście mówi, przerzućcie wszystkie swoje troski na Niego, bo Jemu na was zależy. Zobaczyłam, że Bogu na mnie zależy. Przerzuciłam wszystko, co wiązało się z chorobą, na Boga. I wiecie, wtedy, kiedy z tej butelki trochę wylałam, było miejsce na coś, czego wcześniej nigdy nie doznałam. Właśnie na ten pokój, na tą miłość. I Bóg mnie przeprowadził przez to wydarzenie. Wcale mi nie zabrał. Usunięcie piersi, chemioterapia, pięć lat leczenia. W tym czasie też parę razy odezwał się alarm, że gdzieś tam mam podejrzenia o przerzuty. Ale słuchajcie, był to taki czas pokoju. I to tylko dlatego, że miałam tą pewność, że Bóg jest ze mną. Wtedy jeszcze nie czytałam Pisma Świętego. Odkąd się nawracam i to Pismo towarzyszy mi praktycznie każdego dnia, mogę powiedzieć dzisiaj, dobrze jest czekać w milczeniu ratunku od Pana. Dzisiaj mogę tak jak Józef w milczeniu czekać ratunku od Pana. Ale dlaczego tak mogę? Bo mam pewność, bo Bóg mi złożył obietnicę. Będę z Tobą, nie odstąpię Cię, ani Cię nie opuszczę. Bądź mocny i mężny. Ja w tej chorobie byłam mocna i mężna, ale nie dlatego, że miałam siłę. Jak myślę o sile, wiecie, to mam taki... Kiedyś moi panowie, czyli mój mąż i tata, pojechali na fermę i bo mieli razem fermę, powiedzieli, że mają bardzo dużo pracy, późno wrócą i pech chciał, że tego dnia przywieźli dwie tony węgla. Więc ja takie sześcio- czy siedmiomiesięczne dziecko, pamiętam, zapakowałam do głębokiego wózka, przywiązałam y, tymi takimi paskami, co się przywiązuje, żeby nie wypadło, i dwie tony y, węgla szuflą mnie szybko, bo ja zawsze byłam taka silna, umiałam pracować fizycznie ciężko, dla mnie to nie był problem. Ale to nie o taką siłę chodzi. Chodzi o tą siłę, którą mamy właśnie wtedy, kiedy mamy tą pewność w sercu, że Bóg nie zaśpi, nie zapomni i że jesteś dla Boga ważna, ważny. Dlatego też mogę powiedzieć, szczęśliwy mąż, o jest, szczęśliwy mąż, który złożył swoją nadzieję w Panu.
Bo słuchajcie, jeżeli bez wiary podejdziemy do swojego życia, to w sumie to nasze życie moglibyśmy porównać do takiej szarej drogi jesiennej, prowadzącej nie wiadomo dokąd. Jeszcze do tego wyboistej, jeszcze do tego ktoś w rodzinie czy znajomy tobie powie, no gdzie jest ten twój kochający Bóg? Te wszystkie cierpienia, to, to wszystko, co się wydarzyło teraz, nie wiem, w Paryżu, a twoje choroby. Bóg jest i jak wczoraj słyszeliśmy, jest konkretny czas działania Boga, konkretne miejsce, kiedy ta łaska Boża przelewa się na nas. I wracając do Józefa, wiecie, dla mnie jest to wielce taka motywująca i yy, budująca historia. Yy, ksiądz wczoraj tak ładnie o Józefie mówił, ja to tam czytając uważałam, że to jest po prostu rozpieszczony dzieciak. Yy, no ale jak? No nie było tak? Yy, bo sobie myślę, że tak po ludzku do tego możemy podejść. Yy, ale, ale ten dla mnie rozpieszczony młodzieniec, kiedy ojciec do niego powiedział, że trzeba podjąć trud, to on wstaje i mówi, jestem gotów. Nie dyskutuje ze swoim ojcem. I tutaj jest drugie zdanie, które chciałabym, z którym chciałabym się z wami podzielić, które przeczytałam, kiedy przygotowywałam się do tego, że Józef, będąc w Egipcie, dba o to, aby we wszystkim zachować Boże prawo. Bogu natomiast zostawia troskę o wszystkie inne sprawy. Jeżeli my w swoim życiu będziemy wypełniać nasze obowiązki tak, jak potrafimy najlepiej. Tu z pomocą mi przyszedł S M S z nieba, w którym było powiedziane, że jeśli zrobimy tyle, ile damy rady, na miarę swoich możliwości, to wtedy wypełniamy wolę Boga. Czyli jeżeli będziemy wykonywać, będziemy zachowywać Boże prawo, zostawmy Bogu całą troskę o resztę. I nie wiem, czy jesteście gotowi, czy nie. Ja, kiedy znam całą historię, myślę, że większość z nas, tak jak Józef, mógłby dzisiaj powiedzieć Bogu: jestem gotów. Jestem gotów przyjąć, że nawet kiedy jestem odrzucony przez rodzinę czy bliskich, to w tym jest Twój Boży plan. Że jestem gotów, Boże, przyjąć prowadzenie, którego dzisiaj w sumie sensu nie widzę. Jestem gotów trudne doświadczenia swojego życia przyjąć z wiarą, że Bóg z tych doświadczeń może wyprowadzić dobro.
I jestem gotów na to, żeby te trudne sytuacje zrozumieć, że te trudne sytuacje w naszym życiu są po to, żeby Bóg właśnie nas przemieniał. I zobaczcie, nasz Józef nie buntuje się, nawet jeśli nie rozumie tych wydarzeń, które na niego spadały, poddaje się biegowi wypadków, wierząc w to ostateczne ocalenie czy Boże wybawienie. I tutaj do księdza powiedziałam, że jeszcze żonę Potifara wspomnę, bo kiedy przygotowywałam się, głównie oczywiście opierałam się na Biblii, mówiłam o midraszach, o własnych doświadczeniach, ale jest taka książka, spisane są objawienia Katarzyny Emmerich i tam o żonie Potifara możemy przeczytać, że kiedy zobaczyła Józefa wywyższonego, to yy, zaczęła pościć, nawróciła się i stała się cnotliwą niewiastą. A do tej pory w Biblii w sumie był to przykład takiej rozpustnej kobiety. Czyli Bóg przemienił i naszą żonę Potifara. I na tym koniec. Dziękuję Ci, Panie Boże, za ten czas, że mogłam tu mówić. Dziękuję Ci, Panie Boże, za każdą osobę, która teraz w swoim sercu mówi Tobie: jestem gotów. Dziękuję za te osoby, które może nie są jeszcze w stanie Tobie tego powiedzieć, Panie, ale jeszcze mamy czas, czas na przemianę. Dziękuję Tobie, Panie, za trudne wydarzenia w swoim życiu. Dziękuję za tą pewność, którą mi dajesz, Panie, że Ty nigdy mnie nie opuszczasz, że jestem dla Ciebie ważna. Dziękuję Ci, Panie, za to, że kiedy czuję się odrzucona, oskarżona, niewinnie oskarżona, kiedy wykonuję Twoje Boże prawo, czuję, Panie, że Ty jesteś ze mną, że Ty nie zaśpisz, nie zapomnisz, że jesteś, Panie, ze mną, że Ty, Panie, przez te wszystkie wydarzenia, przez które mnie do tej pory przeprowadzasz, przeprowadzać będziesz mnie do końca życia, że dajesz mi tą siłę i moc, która pochodzi od Ciebie, że ta siła i moc pochodząca od Tobie daje mi siłę do tego, żeby Tobie kolejny raz, każdego dnia, kiedy wstaję, powiedzieć: jestem gotów. Jestem gotów to przyjąć, co Ty mi dzisiaj, Panie, przygotowałeś. Jestem gotów, Panie, iść tą drogą, którego dzisiaj sensu jeszcze nie widzę, ale wiem, Panie, że w niebie czeka nagroda na, na mnie. Jestem, Panie, gotów. Otwórzcie swoje Serca. Przyjrzyjcie się historii Józefa i popatrzcie na swoją historię.